Oh, he's, it's yes, that's right. Okay. Panie wojewoda, tu jesteś ty.
És Lengyelország két örök életű tölgy, melyek külön törzset növesztettek, de gyökereik a föld alatt messze futnak, összekapcsolódtak és láthatatlanul egybefonódtak. Ezért egyiknek léte és erőteljessége a másik életének és egészségének feltétele.
Węgry i Polska to dwa wiekuiste dęby. Każdy z nich wystrzelił pniem osobnym i odrębnym, ale ich korzenie, szeroko rozłożone pod powierzchnią ziemi, i splątały się i zrastały niewidocznie. Stąd byt i czerstwość jednego jest drugiemu warunkiem życia i zdrowia.
Noha százhatvanhárom év telt el azóta, hogy Stanisław Worcell ezeket a gondolatokat megfogalmazta, azt hiszem, ez a magyar és lengyel barátságra és kapcsolatokra mind a mai napig érvényes.
Chociaż Stanisław Worcell sformułował te słowa sto sześćdziesiąt trzy lata temu, uważam, że do dzisiaj nie straciły one na ważności.
Sok minden változott az elmúlt százhatvanhárom év Európájában, egy valami azonban azonos maradt, a közép-európai nemzetek csak akkor tudnak boldogulni, hogyha összefognak, hogyha egységesen lépnek föl, és hogyha közvetlenül rendezik az időről időre felmerülő vitás kérdéseket.
Wiele się zmieniło w Europie tych stu sześćdziesięciu trzech lat, ale jestem pewien, że jedno pozostaje niezmienne, a mianowicie to, że państwa Europy Środkowej tylko wtedy będą mogły rozwijać się, e, z powodzeniem, jeżeli będą współpracowały, jeżeli będą wspólnie budowały swoją przyszłość.
Rok dwa tysiące piętnasty będzie, Łódź będzie miejscem obchodów Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Mam nadzieję, że sprostamy bardzo dobrze temu zadaniu. Cieszymy się, że właśnie Łódź została wskazana jako to miejsce, gdzie będziemy mieli przyjemność te obchody razem świętować. I mam nadzieję, że biorąc przykład z naszego partnera, który w tym roku, czyli miasto Szeged, obchodzi również Dni Przyjaźni Polsko-Węgierskiej, równie dobrze sprostamy tym wymogom i tym obowiązkom.
Jest wyjątkiem wśród polskiej współpracy z innymi państwami, że jeden rodzaj relacji, relacji polsko-węgierskich, ma inną niż każda inna współpraca z dowolnym państwem oprawę. Chodzi mi o to, że decyzją parlamentów obu krajów pod osobistym patronatem prezydenta Polski i Węgier raz w roku naprzemiennie jedno miasto w Polsce, a w kolejnym roku miasto na Węgrzech jest gospodarzem Dni Przyjaźni Polsko-Węgierskich.
Że mamy tę świadomość, że ta wymiana jest rzeczywista i że coraz więcej gmin podejmuje tę współpracę, szuka swoich partnerów. Coraz chętniej odwiedzają nas Węgrzy, a my z radością również korzystamy z tej oferty, którą możemy spotkać na Węgrzech. To są przyjaźnie, to są sympatie, To jest wymiana doświadczeń, no i wielka perspektywa na osiąganie wspólnych efektów gospodarczych w ramach relacji między ludźmi, a to chyba jest najważniejsza, żeby mówić o konkretnych innych rezultatach współpracy.